Cześć, merhaba, tutaj Blanka z kanału Pod tureckim słońcem o bardzo nieludzkiej porze, dlatego że mamy godzinę czwartą trzydzieści. Ja w tym momencie czekam na Mariusza, który jest w Blue Starze i będziemy wybierać się do portu. Dzisiaj zapraszam Was do oglądania mojej relacji z wypadów na supy. Ostatnio Wam mówiłam, że supy są bardzo, mm, bardzo popularne w Alanyi. Myślę, że to jest naprawdę ciekawa atrakcja, także zapraszam do oglądania. W tym momencie jesteśmy w porcie. Tutaj przed nami jest stary budynek Urzędu Miasta Alanya. Akurat odbywa się targ książek i targ książki i tutaj podejrzewam, że to będzie stąd, z tej plaży będziemy płynąć aż w kierunku Kyzylkule, czyli Czerwonej Wieży. Wcześniej, słuchajcie, korzystałam raz z supów i to była bardzo fajna firma, ale niestety oni no dzisiaj nie mieli już miejsc, także wybieramy się z inną. Poprzednio ruszaliśmy z Czerwonej Wieży i tam było zakończenie. A z tego, co tutaj zrozumiałam, w przypadku tej firmy właśnie wyruszamy z plaży i będziemy później wybierać się w kierunku Czerwonej Wieży, która jest, o, tam. My już jesteśmy ubrani w kapoki. Jesteśmy przygotowani. <laughs> A tam stoją nasze supy. Cała atrakcja zaczyna się o godzinie piątej trzydzieści i z tego, co mówili, kończy się w okolicach ósmej. No dobra, siedzimy. O! I zaraz będziemy ruszać. I zobaczcie, jakie piękne widoki. Trochę buja, ale jest okej. Słuchajcie, jest super, ale trochę nogi mnie bolały, musiałam zmienić pozycję. Udało się, nie wywróciłam się, jest przepięknie. Całkowicie inaczej to wygląda z, z morza. I mam bardzo dużo gwiazd, ale na pewno tego nie uda mi się nagrać. Nie wiem, czy będziecie słyszeć te koguty. Już powoli wschód słońca się zaczyna. Jest pięknie, magicznie.
<laughs> Słuchajcie, jest o tyle fajnie, że cały czas jest z nami pan, który jest na łódce i w razie czego pomaga, gdyby coś się stało, tak? Gdyby się ktoś na przykład wpadł w panikę. I tu mi się to bardzo podoba, bo przy poprzedniej firmie czegoś takiego nie było. Także jest na pewno więcej niż jeden instruktor i wszystko odbywa się w takim, w takiej bardzo fajnej atmosferze. Tam widzicie, mamy inną grupę. Rano naprawdę tutaj bywa tłoczno ostatnio. Kiedyś jak byłam z Liwią, to byłyśmy tylko we dwie, a tutaj jest więcej. Mariusz, jak ci się podoba? <laughs> Mariusz bardzo się bał, bo to jego pierwszy raz. I no, przepływaliśmy kawałek morza, także jestem z niego dumna. <laughs> I z tyłu jaki wschód słońca, przepiękny, ale nie wiem czemu cały czas mnie obraca w drugą stronę. Potem może spróbuję wstać, ale nie wiem, <laughs> troszeczkę się obawiam. Moja równowaga nie jest zbytnio dobra. Normalnie byśmy popłynęli kawałek dalej za wzgórze, ale w związku z tym, że dzisiaj jednak jest troszeczkę, mm, no są fale. Jest takie może lekko niespokojne, to jednak zdecydowaliśmy się zostać tutaj. Ale spokój. <laughs> Jeżeli jesteście ciekawi, ile kosztuje taka atrakcja, to w weekend to jest tysiąc dwieście lir, natomiast w ciągu tygodnia tysiąc lir. Jest bardzo przyjemnie, zobaczcie. <laughs> Cudownie. Bardzo fajna atrakcja. Jak będziecie w Alanii i będziecie chcieli skorzystać, to mm, mogę w komentarzu napisać wam, z jakiej firmy my korzystaliśmy. Są zarówno, a chciałam dopowiedzieć, że są zarówno o wschodzie, jak i o, o zachodzie słońca i my na początku mieliśmy wybrać się na zachód słońca, ale na zachód słońca mm, trzeba pojechać na plażę w Ulasz, natomiast jeżeli chodzi o wschód słońca, to jest to start zaczyna się właśnie w porcie, aż do Czerwonej Wieży i chyba później z powrotem. Dostaliśmy nawet kawę, słuchajcie, mrożoną. Nie wiem, czy widzicie, jak mi się ręka trzęsie, bo próbowałam przed chwilą wstać i nie wiem, ostatnio wstawałam, a teraz coś nie mogę.
Uciekamy, bo duża, duży statek płynie. Ała. <laughs> Zobaczcie, tu mamy jeden statek, a tam mamy taki wycieczkowiec, także musieliśmy szybko stamtąd uciekać. Ale przepięknie to wygląda. Jest ogromny ten statek. Macie wzgórze z napisem I love Alanya. No i jesteśmy. Jesteśmy. O, o Jezu, jak to ciężkie. Mariusz, ty mi chyba zaraz pomożesz z tym. Uff. Czekam, czekam. No dobra, my jesteśmy już po supach. Mariusz pierwszy raz. Jakie są wrażenia? Opowiadaj.
No, bardzo fajnie. Na początku wiadomo, był lekki strach.
Tak.
E, no, kwestia wyważenia balansu, jak się płynie, no ale już później wyłapałem, jak się zachować na tym, żeby nie spaść. I na szczęście się...
Na początku jest takie dziwne uczucie z tego względu, że jest ciemno, tak? Są te fale.
Tak, tak.
No i byliśmy troszeczkę przerażeni, bo tak jak wam powiedziałam na początku filmu yy, wcześniej, jak ja płynęłam supem, to wyruszaliśmy z Czerwonej Wieży i tam w okolicach tej Czerwonej Wieży pływaliśmy, a teraz Przepłynęliśmy kawał morza, jakby nie patrzeć. Także na początku takie było trochę dziwne uczucie, ale bardzo wszystko profesjonalnie zostało przeprowadzone. Tak jak wam pokazywałam, była łódka, która cały czas nas nadzorowała, jakby się coś tam działo, to by nam e, pomogli. No ja nie jestem z siebie zadowolona, bo tym razem nie wstałam. Nie mam jakichś fajnych zdjęć, jakoś tak mi się nogi trzęsły. W ogóle teraz mam nogi jak z waty, <laughs> ciężko się chodzi, ale...
Ja jestem zadowolony, bo się nie skąpałem, więc <laughs> sukces.
<laughs> Ale on nawet nie próbował wstać. <laughs> Ale nie, jestem dumna z Mariusza, bardzo fajnie to wszystko poszło. Bardzo fajna atrakcja, naprawdę. Jeżeli będziecie w Alanyi, to polecam, żebyście spróbowali, dlatego że jest to przepiękny widok. Jestem ciekawa w ogóle, jak to wy, um, wygląda na zachód słońca, bo na początku mieliśmy iść na zachód słońca, ale tak stwierdziliśmy, że tutaj po prostu to morze będzie spokojniejsze. <laughs> Tak nam się przynajmniej wydawało. No teraz pogoda się troszeczkę psuje, także fajnie, że rano był piękny wschód słońca, chociaż akurat jak był najlepszy moment, to musieliśmy uciekać z tego względu, że dwa olbrzymie statki przypłynęły, ale super, naprawdę polecam. Tak jak powiedziałam, jeżeli będziecie chcieli uczestniczyć w takiej atrakcji, to zostawię wam namiary do firmy, z którą my się dzisiaj wybraliśmy. No, no to co, kochani, dziękuję za oglądanie vloga i do zobaczenia pod tureckim słońcem. Mm, buziaki, papa.
Pa.